Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy.
Party Congress in Moscow.
Zjazd partii Moskwa.
Stalin demonstrated
Stalin pokazał, jak rządzi prawdziwy dyktator.
how a dictator governs.
Rozpoczął się pościg, a celem byli jego ludzie.
The chase began. The victims were his own people. These were the years of terror.
To były lata prawdziwego terroru, które zgotował swojemu ludowi sam Stalin, decydując o jego dalszych losach.
The soul and leader of violence was Stalin himself. He decided the fate of thousands. The first victims were former comrades, Lenin's comrades,
Pierwszymi ofiarami byli dawni towarzysze, zwolennicy Lenina.
like Nikolai Bukharin, the main ideologist of the party.
Wśród nich Nikołaj Bucharin, główny działacz partii.
To arrest my father, who was a revolutionist and was present from the very beginning, that was totally absurd.
Aresztowanie oraz postawienie zarzutów mojemu ojcu, który od początku stał po stronie rewolucjonistów, było kompletnym absurdem.
And of course, on made-up charges.
Фальшивые все.
Old heroes of the revolution were led to trial as betrayers and public enemies.
Wielcy bohaterowie rewolucji stanęli przed sądem jako zdrajcy narodu.
The sentence of Vyshinsky, who represented the accused, was written by Stalin.
Wyrok skazujący, który odczytał Andrzej Wyszyński, został napisany przez Stalina.
Vyshinsky finished his accusation speech by, "Shoot the rabid dogs."
Wyszyński zakończył go słowami: rozstrzelać te wściekłe psy.
The one-party state became a one-person dictatorship of Stalin.
Jednopartyjny rząd zmienił się w dyktaturę Stalina.
The dictator built his system on his own.
Dyktator stworzył swój własny system.
Stalin, the steely one.
Stalin, czyli człowiek ze stali. Jego celem były pięcioletnie plany uprzemysłowienia.
Five-year plan towards industrialization, that was the motto. The cruel method?
Chłopi zostali zmuszeni do przymusowej kolektywizacji i oddania swoich produktów rolnych.
Farmers were forced into communes and had to surrender their produce. nineteen thirty-two, famine.
Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Klęska głodowa.
Stalin's first sin against his people was that millions died of hunger.
Przez działania Stalina miliony ludzi umarły z głodu.
Within the party, nobody dared to criticize him anymore, except his wife.
Nikt w partii nie ma odwagi, aby go skrytykować, poza jego żoną.
Nadezhda Alliluyeva did not agree with what was happening in her country.
Nadieżda Aliłujewa nie godziła się na to, co dzieje się z jej krajem.
They argued.
Kłóciła się z mężem, a Stalin bardzo ją ranił.
Stalin deeply hurt Nadezhda. The sensitive woman could not bear it anymore.
Wrażliwa kobieta nie mogła tego znieść.
Her farewell letter was
Jej pożegnalny list gdzieś zaginął.
The whole country offered condolences.
Kondolencje płynęły z całego świata i tylko Stalin nie pojawił się przy jej trumnie.
Only Stalin did not appear at the grave. The death of his wife, personally for him, a tragedy.
Śmierć żony była dla niego osobistą tragedią, jak również skandalem politycznym.
From a political point of view, a dangerous scandal.
Перепуганный насмерть Сталин ожидал,
Stalin got extremely frightened.
Stalin był przerażony.
He was
ожидал,
Obawiał się, że jego przeciwnicy zdołają wykluczyć go z partii.
scared the critical year of nineteen thirty-two, his comrades would exclude him from the party.
но и, наверное, Исключить из партии.
Stalin, aware of his unquestionable triumph, takes the risk.
Stalin postanowił podjąć ryzyko i zaproponował swoją rezygnację, która nie została przyjęta przez członków partii, tak jak przypuszczał.
He offers to resign. The political committee did not accept it, as expected.
Это, конечно, было неискренне, он лишний раз
Of course, he didn't want to resign.
Oczywiście nie zamierzał odejść. To była próba, która pokazała, na kogo może liczyć.
This was only a test. He wanted to check who was still standing by him.
партии
The truth is that he thought he was irreplaceable.
Tak naprawdę uważał, że jest niezastąpiony.
незаменимым.
The seventeenth Party Congress, the Winners' Congress.
Siedemnasty zjazd partii, nazwany Zjazdem Zwycięzców.
Stalin liked the name, but the Bolsheviks were celebrating something else as well.
Stalinowi podobała się ta nazwa, ale bolszewicy świętowali coś jeszcze.
Leningrad's party president was a very young communist who represented the original conceptions, Sergei Kirov.
Przewodniczącym partii w Leningradzie był młody komunista z bardzo nowatorskimi pomysłami, Siergiej Kirow.
Was he a rival?
Czy stał się jego rywalem? pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Kirow został zastrzelony przed swoim biurem.
December first, nineteen thirty-four, Kirov was shot in front of his office. With his death, not only the hopes of reforms were lost.
Razem z nim umarła też nadzieja na przeprowadzenie reform.
Kirov's death also meant the beginning of unlimited terror.
Jego śmierć stała się początkiem terroru bez granic.
Ну и дальше последовали за, один за другим с небольшими перерывами
One trial came after the other,
Proces za procesem.
процесс.
first against so-called Trotskyists such as
Najpierw przeciwko Trockiemu,
Значит,
Zinoviev and Kamenev.
Zinowiewowi i
так называемый
Bukharins and Rykov's, my father's name, was mentioned
Kamieniewowi, a następnie przeciw Bakajewowi i mojemu ojcu.
И в этом процессе уже
as well. I was young and asked my mother, Mom,
Byłam wtedy młoda i zapytałam moją mamę,
Рыкова и
does this mean that they are going to be executed?
czy to znaczy, że ich zabiją?
молодая и очень круто говорила,
She answered, of
Odpowiedziała, oczywiście.
конечно, расстрел, она говорит, конечно.
course. Moscow, Lubyanka, the center of state-run terror.
Moskwa, Łubianka, siedziba terroru.
In the basement of the Secret Service, fictional accusations were being created.
W piwnicach służb specjalnych tworzą się fikcyjne akty oskarżenia.
Evidence was forged.
Dowody zostały zdobyte siłą, a do podpisania zeznań zmuszano torturami.
Confessions were the result of torture. Pretended indignations because of never committed crimes.
Przyznawano się do nigdy niepopełnionych zbrodni.
Propaganda called them public enemies because Stalin saw his own enemies in them.
Propaganda nazywała ich wrogami publicznymi, ponieważ Stalin uważał ich za swoich rywali i zbuntował przeciwko nim cały lud.
Cynic masking of terror against his own folk.
Это ведь массовую истерию разжигал Сталин. Все это позволяло не только
Stalin encouraged this mass hysteria.
Stalin zachęcał ludzi do reagowania w ten sposób, że namawiał do zwoływania demonstracji i organizował spotkania partyjne.
Demonstrations, mottos, party meetings. With all this, he had to verify the happening not only for the world public.
сотворить такую
The violence of Soviet power was hidden behind a huge curtain from his own folk as well.
Usiłował zrzucić całą winę na ludzi, którzy kiedyś byli jego kolegami partyjnymi.
все огрехи советской власти.
Stalin executed the elite of the party and the state.
Stalin wykonał egzekucję partyjnej elity.
The killing wave lasted till the forties.
Mordowanie trwało aż do początku lat czterdziestych i wpłynęło na całe społeczeństwo.
It affected the whole country. It was coordinated from Moscow.
Wszystkie rozkazy płynęły z Moskwy.
The terror was keyed to Commissar Yezhov.
A nadzór nad terrorem pełnił komisarz Jeżow.
Yezhovshchina was a mass elimination system based on bureaucratic methods.
Jeżowszczyzna była systemem masowej likwidacji, a każdy region otrzymał listę osób, których musiał się pozbyć.
Every region had to fulfill its headcount.
Вот план по...
Take, for example, the quota of woodsmen.
Jego plan zakładał eliminację najbardziej aktywnych ludzi w kraju.
Elimination of the most active people of the country had to be filled.
Terror Stalina działał właśnie w ten sposób.
Often it was pumped. This was the Stalin terror.
Это сталинский террор.
More than half of the delegates of the nineteen thirty-four Congress were killed.
Ponad połowa delegatów uczestniczących w zjeździe z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku została zamordowana.
Just like two-thirds of high-ranked officers, such as Marshal Tukhachevsky.
Tak samo jak dwie trzecie wysokiej rangi oficerów, tak jak marszałek Tuchaczewski.
Woe to whoever got some power.
I każdy, kto mógł zdobyć władzę.
By the beginning of the war, the number of prisoners in the gulags had doubled.
Do rozpoczęcia wojny liczba więźniów w gułagach dwukrotnie wzrosła.
Almost two million people lived there.
Mieszkały tam ponad dwa miliony ludzi.
Hundreds of thousands died of the consequences of inhumane work.
A kilkaset tysięcy z nich zmarło w nieludzkich warunkach.
Арестовали мать, меня до этого еще и с работы
After the arrest of my mother, first I lost my job.
Z powodu mojej mamy straciłam pracę. Nikt nie chciał mnie zatrudnić.
Nobody wanted to employ me after that, and it
Tak było przez
вплоть до
lasted about twenty years.
kolejne kilkanaście lat, które spędziłam w więzieniu, obozie koncentracyjnym i na
twenty years of prison, concentration camp, and deportation.
в лагерях и в ссылке.
deportacji.
Terror did not end, even when Stalin thought that the war against Nazi Germany was inevitable.
Terror nie skończył się nawet wtedy, gdy Stalin wiedział, że wojna z nazistowskimi Niemcami jest nieunikniona.
Cleanup continued.
Czyszczenie nadal trwało.
Stalin thought his internal enemies were using weak moments to eliminate.
Stalin uważał, że jego wrogowie tylko czekają na chwilę, aby móc go pokonać.
Surprise in nineteen thirty-nine.
W trzydziestym dziewiątym zawarł niespodziewany pakt z Hitlerem.
An agreement with Hitler. The dictator could breathe again.
Dyktator mógł odetchnąć.
Der Stalin konnte ja außerordentlich, war ja außerordentlich
Stalin could be very warm-hearted, unlike Hitler.
Stalin potrafił być bardzo serdeczny w przeciwieństwie do Hitlera, który był nieludzką bestią, ale czasem dość przyjazną.
He was an inhumane beast, a criminal, but a very nice and friendly one.
freundlich.
Two years later, the war began,
Dwa lata później zaczęła się wojna, która pochłonęła miliony ofiar.
with millions of victims. Stalin continued winning.
Stalin nadal wygrywał, a terror trwał aż do jego śmierci.
The terror continued until his death.